Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes, witam Was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym odcinku serii Zagrajmy w Dziedzictwo Hogwartu. My w dalszym ciągu zwiedzamy sobie nową lokalizację. Już tutaj chciałam wchodzić do sklepu z eliksirami, ale widzę, że tu coś jest. O, patrzcie, można znaleźć takie sakwy z pieniędzmi, nawet nie spodziewałam się tego, ale jak dla mnie Ej, to jest jakiś stół do robienia czegoś? Aha. Widzę, że to jest naprawdę mnóstwo rzeczy, które można sobie po prostu, nie wiem, poturlać, dotknąć, nacisnąć, zjeść.
Welcome to J. Pippin's Potions.
Skrzynia. Czarny melonik. No nie, no to też pójdzie na sprzedaż. Dzień dobry.
Pardon me, sir.
Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though I don't believe I've seen your face here before, either.
It's my first time in Hogsmeade, actually.
Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. <laughs> You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today?
Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts.
You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said.
Are potions really that versatile?
They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. Hmm? But for now, let's get you those recipes, shall we?
Oczywiście, jak najbardziej. A, czyli tu potem też będzie można sobie jakieś rzeczy kupować. Zaraz zobaczymy. Ja mam dwie stówki. Przepis na eliksir, który po spożyciu wytwarza na skórze kamienną membranę chroniącą przed obrażeniami. Okej. O, eliksir leczniczy. To jest coś, co będzie mi bardzo potrzebne.
Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today.
Eliksir skupienia, napar gazowy, niewidzialności. O, eliksir Maxima, ale patrzcie, jakie tu są hajsy. Ja nic takiego w ogóle nie posiadam, nie? Mam dwie stówki. Tutaj jakieś inne popierdółki można sobie znaleźć. Tu są jakieś wspomagacze w ogóle. Eliksir wywołujący wokół osoby go pijącej burzę, która ogłusza i zadaje obrażenia pobliskim przeciwnikom.
Sporo tego. I widzę, że okej, czy ja tutaj po prostu też tylko mogę ciuchy sprzedawać. Te znakomite są takie średniej, wyjątkowe, no to już po 100 coś i dobrze skrojone. Aha, patrzcie, w ogóle ta luksusowa peleryna domu jest wyjątkowa na poziomie czwartym, czy ja nawet jeszcze jej nie mogę użyć z tego, co widzę, bo ona jest wyżej na poziomie niż ja. No dobra, na razie nic nie sprzedaję, na razie popatrzymy. Czy tu coś jeszcze jest, co mogę sobie luknąć? Chyba nie, żadnego piętra nie widzę, nigdzie wejść się chyba więcej nie da. Co móc sprzedać? Nie sprzedałam, bo na razie się wstrzymuję z tymi takimi rzadszymi rzeczami, żeby potem nie było, żebym musiała jakieś kupować, bo nie wiem, sobie nie poradzę w jakiejś dalszej walce. I teraz co? Dostawca warzyw, tak? Magiczna rzepa. No to chodźmy. Co to było? Aha, dobra, mogę podciąć. O, czekajcie, bo zobaczyłam stronę. A to, co chciałam zobaczyć, tak, tu sobie odblokowałam ten płomień, a tu... Aha, nie, nie odblokowałam. Ale ważne, że chociaż ten jest, to przynajmniej nie będę musiała tu wszędzie przechodzić jeszcze raz.
Accio.
Gdzie jest ta strona? O! Mamy kolejną stronę. Tym razem jest to strona z tej miejsc... Aha, dobra. Z tej lokacji. I tutaj jest 55 stron. Oż ty, kurde. No to powiem wam, <laughs> będzie ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Wbijanie tej platynki.
Well, hello there.
Dzień dobry. To ja. Sakiewka tam była?
Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect.
Czy to coś leżało? Może hajsy?
Ah, the Dittany for the new fifth year. <laughs> I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a fifth year. You must be positively reeling from it all.
Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure.
Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat.
Magiczna rzepa.
Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I?
Brzmi jak któraś z nazw po kuchennych rewolucjach.
<laughs> I suppose not.
In addition to seeds, I have plenty of plants.
Żeby przyciągało nazwą.
Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds?
Okej, czyli co my tu mamy? Nasiona dyptamu. Odblokowuje możliwość uprawy dyptamu w małych donicach. Mam nadzieję, że jest to niezbędne do tworzenia eliksirów życia.
Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager.
Ej, a wydawało mi się, że to było tam w trawie sobie rosło dużo tego.
Well, that's everything. Better go and find Natty.
Liście malwy. Dużo tych takich krzaczków sobie tam rosło. Mam takie wrażenie. O, tu coś było. 6? Chociaż ja, wiadomo, no w grze wolałabym więcej zdobyć, ale ja to należę do tego typu ludzi, którzy każdy grosik z ziemi podniosą, więc każdym groszem się cieszę. A tu mogę wejść? Ej, co to za domek zaroś? <gasps> A tam może być fajnie. Ej, tu się wchodzi jakoś tak. A ja już czekajcie. Może tu tędy się da wejść. Bo ja chcę tam wejść do tego pokoju. Nie, no proszę, nie rób mi tego. Ale głupie. Chyba że tu trzeba...
Reparo.
Nie, tu się nie da się zrepero. <laughs> Nie da się tego repero zreperować. Cześć, królik.
Accio.
Nie mogę królika sobie...
Levioso.
Nie mogę królika sobie podnieść? Nie mogę. A, tędy mnie prowadzi, okej. No i dlatego ja lubię właśnie tą księgę, która przynajmniej pokazuje mi, gdzie mogę sobie chodzić. Ej, ziomek, tu nie ma twardych krawędzi. Tutaj nie spadamy. Dobra, tutaj sobie to odblokowaliśmy. I idziemy sobie w tę stronę. No, zamek poziom drugi. No ja jestem ciekawa, kiedy ja się dowiem, jak się te zamki otwiera. Bo ja chcę sobie tu grzebać i zbierać i wszystko. No ale widzę, że po prostu jeszcze dużo takiej wstępnej nauki przede mną, która gdzieś tam po prostu dopiero przyszłościowo pozwoli mi odblokować pewne umiejętności. No, obudziłam się. Cześć, koleżanko.
Ah, I have everything. I see what you meant about not being able to pick a favorite shop.
No trochę pozwiedzaliśmy, nie da się ukryć.
<laughs> You should walk around a bit more. Perhaps today is the day I finally pick one.
Oj. Co to? Ej, potwór.
Draw it away from the building! Away from the village!
O kurde. O, walka. Ej. Kazało mi w konkretnym momencie... Dobra, to trzeba na bok, a nie, że mi kółko pokazuje bez sensu.
Are we weakening him at all?
Keep at it! We have to wear him down! Descendo!
Protego!
Ale głupie te podpowiedzi. Pokazuje mi coś, gdzie ja jestem daleko i mi to nic nie robi.
What was that?
I was trying to beat him at his own game.
I like it. Do more of it.
Trochę jak w Spidermanie, nie? Tylko że różdżką chwytam rzeczy i mogę w niego rzucać. Elo, ziom.
Look, he's faltering.
Dobra. Kurde, co on taki silny, ja pierdzielę.
Took him long enough.
We need to make sure he stays that way.
Ej, nie pozwolili mi dokończyć. Starożytna magia. Ale jestem ziomek. Wybuch. Wybuch. O, jeszcze trofkę zdobyłam.
Goodness! A second troll! Did you two take on a fully grown troll by yourselves?
Tak, ja.
I suppose so.
A znam tylko kilka zaklęć.
It's all a bit of a blur, to be honest.
Merlin's beard! Are you all right?
We are, and we were glad to help.
I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an Auror, if you ask me.
Auror?
If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were.
Kto to jest Auror?
Of course, officer.
Singer. Officer Singer. And thank you, again.
Kiciuś?
Oh, hello there. A moment, if you would.
I will see what he wants.
No, słucham. Co tam się dzieje? Napraw szkody. A, bo ja już mam moc. I ja umiem, patrzcie.
Reparo.
Tak to się robi. Ej! Nie naprawiać beze mnie. Coś tam się samo zrobiło. Strona!
Lucky they didn't do more damage.
A, szybko! Puść to! Idziemy! Szybko! Kurde!
Accio!
Głupia kartka. Wiedziałam, ja nie lubię łapać takich rzeczy. Kurde. Dobra, mamy. Co ja tu zrobiłam? Poturlałam? Czemu to się świeci? To też mogę naprawić?
Reparo!
A, dobra. Myślałam, że coś tutaj można zrobić. 3 na 7.
There, good as new.
Dobra. No spoko, to wszystko w jednym miejscu. Myślałam, że będę musiała tutaj chodzić, zwiedzać, szukać. Ale jest w miarę nie najgorzej.
Reparo! One less thing for Officer Singer to worry about.
Dobra, jeszcze tylko jedna rzecz. Ej, nie psujcie mi, bo ja mam ograniczoną ilość tutaj rzeczy. Muszę wszystkie wykonać pięknie, ładnie. O, porozmawiaj ze sklepikarzem. Lubię rozmawiać ze sklepikarzami. Czy pan coś dla mnie ma?
We were just talking about you.
O, skrzynia. Jak się te skrzynie z okiem otwiera? Kurde, no to już któraś skrzynia z okiem. A ta... O, skrzynia zwykła. O, 3 dyszki. Dobra. Kto mnie nauczy otwierać skrzynię z okiem?
Hello, sir. I don't believe we've met.
Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state.
Nie ma za co.
I was happy to help.
Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrags Wizardwear, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were.
Okej.
Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today.
O. Dziękuję.
Thank you, Mr. Hill.
<laughs>
That's very generous of you.
It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we?
No dobra.
Tradycyjna szata szkolna. O, ofensywa 5. Twoje obecne statystyki obrony i ofensywy są wyświetlane w prawym górnym rogu ekranu. Okej. Wybierz gniazdo wyposażenia, peleryn i szat, po czym naciśnij X. Peleryn i szat. Załóż szatę. No ja mam. Tradycyjna szata szkolna. To jest peleryna luksusowa domu, szata w burgundzie i tradycyjna szata szkolna, a tutaj jest 5. O. Dobra. Patrzcie, ile tu jest ciuchów, nie? Jakaś stylowa, codzienna, szkolna szata, tu to, tu tamto. Ciekawe, czy jakbym sobie pobrała jakieś takie dodatki, które ja tam mam, czy można zrobić coś w ten deseń, że sobie będę nosić kapelusz, w sensie będę miała założony w ekwipunku kapelusz, ale nie muszę go widzieć. To tak bym wolała, bo ja nie chcę tu żadnej czapki mieć. Jest jeszcze rękawiczki, okej.
What an extraordinary introduction to Hogsmeade. I would say that we, and you in particular, have earned at least one butterbeer.
O, <laughs> zdecydowanie.
Shall we head to the Three Broomsticks?
Sounds like a good idea.
Wonderful. Just down this way then.
I sell even more battle-worthy items, should you be inclined. You're most welcome to peruse my shop at your leisure.
Ej, nie przytrzymała mi drzwi. No to chodźmy. O właśnie, wydawało mi się, że to są te kwiaty.
Assuming it is not too busy, you might even meet Sirona, the owner.
Ale może trzeba je faktycznie wyhodować,
She is a charming hostess and a powerful witch. Good one to know.
żeby je zdobyć. Strona. O nie, to ten złok.
You said you could get to the child when they came to Hogsmeade.
Złak.
That all you needed was a distraction. I gave you a distraction.
I just watched a student take down your distraction. Who's this child? What are you not telling me?
All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me.
Let's go.
Did they see us?
I don't think so.
What was that goblin doing with Victor Rookwood?
Ranrock is working with Rookwood.
The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the Three Broomsticks.
A, tak to jest.
It's a treat to see you, Lodgok. I shall let you know if I hear anything.
Thank you, Sirona.
You be well. Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before.
<laughs> It's my first time here.
Welcome. Butterbeer's on me. Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury.
Thanks to this one, single-handedly took down a troll.
Is that right? Well done.
Thanks for this.
My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade.
Ma dziwny głos.
That's never happened before. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... Oh, how timely.
Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Sirona.
Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus.
Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway.
My friend is enjoying a well-earned butterbeer.
Only want a quick word.
Perhaps you didn't hear me. I said, my friend is busy.
One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The Three Broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever.
Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter.
Trolls, Ranrock, and Rookwood. What are you not telling me?
I promise to tell you everything, but it's perhaps best I do that later.
To nieźle.
I think that now might be a good time to head back to the castle.
Kliknijmy sobie tutaj na mapę. Czy coś jeszcze tutaj mamy takiego do ogarnięcia? Nie wygląda. Okej, czyli mamy porozmawiać przed. A tam gdzieś te strony widziałam latające, gdzie oni tam byli. Tylko teraz pytanie, gdzie oni byli. A to pewnie znając życie gdzieś tam przy okazji ogarniemy. No dobrze, moi kochani, i tym samym również będzie to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. I tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!